Halo, tu ANWIL, witamy w kolejnym odcinku naszego firmowego podcastu. Dziś, proszę Państwa, gościem jest Małgorzata Krygier z Biura Marketingu Anwilu. Witam Cię, Gosiu, bardzo serdecznie.
Dzień dobry Państwu, witaj Grzesiu.
Mam nadzieję, proszę Państwa, że dzisiejsza rozmowa będzie dla Was bardzo interesująca, zwłaszcza że o naprawdę ciekawych rzeczach będziemy opowiadać. Ile razy Państwo mówili, czy też nosili markowe ubrania albo kupowali markowy sprzęt AGD RTV jako wyposażenie domu? Rzecz znana i oczywista. A ciekaw jestem, jak zareagowaliby Państwo na pytanie, które chcę zadać Małgosi. Czy pracujesz w markowej firmie?
Oczywiście, że tak. Jak można by twierdzić inaczej? ANWIL to nasza firma, a marka to nie tylko logo i nazwa firmy, to szerokie pojęcie, które obejmuje sposób, w jaki firma jest postrzegana przez swoich klientów, partnerów biznesowych, czy też społeczność lokalną, jak również nas, pracowników. Silna marka potrafi budować zaufanie, lojalność i pozytywne wrażenia, co jest kluczowe dla długoterminowego sukcesu firmy. Pozytywne postrzeganie marki wpływa na wzrost sprzedaży czy budowanie trwałych relacji z klientami. Marka ANWIL jest wizytówką naszej firmy, ale wracając ściśle do marki jako definicji, oznacza ona nazwę, symbol, wzór czy też znak graficzny lub kombinację tych wyrażeń stworzoną w celu oznaczenia i odróżnienia usług lub dóbr od produktów innych producentów, o czym właśnie, Grzesiu, wspomniałeś. Po raz pierwszy marka ANWIL jako znak słowny i słowno-graficzny została zgłoszona do rejestracji w 1997 roku, a zarejestrowaliśmy ją w Urzędzie Patentowym w 1998, wtedy jeszcze bez przynależności do grupy Orlen w kolorystyce zielono-niebieskiej. W 2002 roku w logotypie został dodany zwrot Grupa Orlen jako element słowno-graficzny w biało-czerwonej kolorystyce. Od 2018 roku logo Anwilu jest obecne jedynie w kolorystyce czerwono-białej.
To o Anwilu jako marce, ale ANWIL to przecież także marki produktowej. Chciałbym, żebyśmy przede wszystkim temu tematowi poświęcili naszą rozmowę, a jest tu o czym opowiadać.
Tak, proszę Państwa, ci, którzy pracują tutaj dłużej, na pewno o tym pamiętają. Ci, co pracują krócej, mogą tego nie wiedzieć. Natomiast jeżeli chodzi o pierwszą zarejestrowaną markę produktową w Anwilu, była to marka Polanwilu, zgłoszona w 1980 roku dla polichlorku winylu. A Canwil jedynie jako znak słowny dla saletrzaku zarejestrowaliśmy w 1999 roku. Canwil nie miał jednak swojej formy graficznej, jedynie zarejestrowany był znak słowny. Wspomniane przeze mnie przed chwilą znaki towarowe funkcjonowały w pierwotnej postaci aż do 2021 roku, kiedy to mogliśmy zarejestrować je jako nowe marki.
Nie był to proces łatwy i szybki. Pracę nad markami produktowymi rozpoczęliśmy w 2017 roku, które z różnych względów zostały przerwane, a następnie wznowione w 2019. W pierwszej kolejności została wykonana analiza konsumenta. Dokonaliśmy analizy kategorii i konkurencji dla poszczególnych sektorów, zarówno sektora nawozowego, jak i sektora tworzyw sztucznych. Proces poprzedzony został wykonaniem badania rynku zarówno wśród rolników, jak i dystrybutorów oraz odbiorców produktów tworzywowych wśród naszych klientów z obydwu branż. Wyniki tych badań stanowiły podstawę do podjęcia prac nad konstrukcją i budową znaków. W pierwszej kolejności, jak Państwo mogą się domyśleć, zostały stworzone znaki słowne, a następnie znaki graficzne. W zasadzie znaki słowno-graficzne, ponieważ w swojej charakterystyce zawierają element graficzny, jak i słowny. Tworząc nowe znaki słowne, sprawdziliśmy możliwość ich rejestracji oczywiście. Celem tych prac było stworzenie uporządkowanego, nowoczesnego systemu marek produktowych, który podkreśli dynamikę rozwoju Anwilu, jego technologiczne zaawansowanie oraz potencjał. W wyniku procesu powstawania tych nazw otrzymaliśmy nowe znaki słowne. Na pewno są już Państwu znane. Jest to marka Anwistar dla saletry amonowej, bo jest to nazwa, która została utworzona z połączenia cząstki Anwi z angielskim słowem star, a to też z tego względu, że w ramach badań, które zostały przeprowadzone, saletra anwilowska została uznana jako ta najlepsza, jako ten produkt, którym możemy się szczycić. Kolejnym produktem, który otrzymał swoją nazwę, to Anwifort. Jest to nazwa przeznaczona dla saletrosiarczanu. Nawiązanie do polskich słów fort i fortyfikacja jako coś wzmacniającego, umacniającego, który nawiązuje do większej ilości składnika, w tym przypadku mówimy o siarce. Kolejną nazwą nową to Kreowil. Jest to nazwa stworzona dla granulatów. Pierwszy człon nazwy oznacza tworzenie. Jako nazwa podkreśla też potencjał i szerokie możliwości, jakie stwarza nasz produkt. Pozostawiliśmy w formie słownej znaki Canvil oraz Polanwil, z racji tego, że Canvil dla saletrzaków jest bardzo wyraźną, silną marką, tak wskazały badania. Dlatego też utrzymaliśmy obecną nazwę, zmieniając jedynie pisownię z litery W na V. Natomiast Polanwil jako marka powszechnie już znana, klienci twierdzili, że jest to dobra nazwa i atutem Polanwilu też było bezwzględne łączenie tej marki z marką korporacyjną. Jak Państwo zauważyliście, wszystkie marki mają w nazwie rdzeń Anwi. Właśnie dzięki temu podkreślają własną przynależność do marki producenta. W przypadku produktów nawozowych zdecydowaliśmy się również na zachowanie kodów kolorystycznych dotychczasowych produktów, które były dobrze rozpoznawalne wśród rolników. Były naszym atutem, co wielokrotnie podkreślano w przeprowadzonym badaniu.
No dobrze, Gosiu, mówisz o nazwach, mówisz o kolorystyce, ale marka to też zazwyczaj coś, co Przyswajamy wzrokowo, mówiąc wprost, patrzymy na logo. To też element rozpoznawalności marki.
Tak, pracując nad nazwami równocześnie były tworzone projekty koncepcyjne logotypów. Zostały przygotowane 3 linie kreatywne. Następnie po wybraniu jednej z nich, najbardziej naszym zdaniem odpowiedniej, nastąpiło dopracowanie i rozwinięcie wybranej koncepcji. W przypadku marek nawozowych koncept znaków produktowych nawozów opiera się na symbolice bazującej na mechanizmie wzrostu i użyźniania. Podstawowym elementem graficznym jest kropka. Symbolizuje ona granulę, ale też ziarno, życie, witalność czy też czynnik wzrostu i rozwoju. Łącząc granulę z podłożem, dajemy jej moc wzrostu. Wykorzystana w znaku ta forma daje możliwość graficznej ekspansji, pokazując świat jako ten pełny, dopracowany i uporządkowany, a idea została uchwycona w znaku marki. Kropka stanowi symbol podstawowy, którego uzupełnieniem jest pozioma belka. Połączenie to ma budzić skojarzenie padania nawozu w glebę. W przypadku marek tworzywowych schemat budowy znaków Polanwil i Kreowil również opiera się na spójnej symbolice. Elementem charakterystycznym jest tutaj z kolei forma zbudowana z dwóch okręgów umieszczonych nad literą I. Do każdej marki został przypisany indywidualny kolor, który docelowo również przyjmuje symbol. Z kolei w tym przypadku dwa połączone okręgi symbolizują części elementów tworzywa, które człowiek może w dowolny sposób kształtować. Elementy te z kolei mogą morfować, tworząc własne przedmioty. Po stworzeniu już znaków słownych i znaków słownograficznych mogliśmy przystąpić do dalszych prac. Powstał projekt koncepcyjny systemu identyfikacji wizualnej oraz stworzony został system zależności grupowej. Po jego dopracowaniu została opracowana księga znaku jako część pierwsza, a następnie druga część brandbooka z podziałem na to, że pierwsza jest poświęcona markom nawozowym, druga natomiast tworzywowym. Przeglądając i zapoznając się z tym materiałem, można dokładnie dowiedzieć się, w jaki sposób poprawnie wykorzystywać poszczególne logotypy. Został również opracowany projekt koncepcyjny systemu opakowań nawozów. Dopracowaliśmy koncepcję kreatywną opakowań, która następnie została przeniesiona na wskazane do opracowania formaty tych opakowań. Bardzo dużo czasu zostało poświęconego właśnie temu etapowi. Poprzedzony on został weryfikacją i aktualizacją założeń oraz wymagań, które zgłosiliśmy przy ich projektowaniu. Przy tym etapie podjęta była ścisła współpraca z Biurem Zarządzania Chemikaliami. Ostatecznie zostały przygotowane brandbooki dla opakowań nawozowych, zarówno krajowych, jak i eksportowych, oraz dla opakowań produktów tworzywowych wraz z wytycznymi do ich projektowania.
Ale zdaje się, że nie tylko o opakowaniach powinniśmy mówić, bo przecież marki produktowe są wykorzystywane także na innych nośnikach.
Tak, dokładnie. Marki są prezentowane we wszystkich aspektach działalności naszej firmy. Prezentujemy je w kampaniach marketingowych, reklamowych, wydarzeniach targowych, materiałach promocyjnych, graficznych czy też w internecie. To właśnie poprzez ten element docieramy do obecnych i potencjalnych klientów. A komunikacja marki powinna być spójna, atrakcyjna i dostosowana do preferencji naszych klientów, ale myślę, że to już oddzielny temat na oddzielny rozdział.
No i okazja na kolejne spotkanie w naszym podcaście, co już dziś możemy obiecać. Proszę Państwa, mam nadzieję, że w efekcie wysłuchania tej rozmowy zupełnie inaczej, ale też bardziej znajomo będziecie patrzyli już na nasze marki, na logotypy, wiedząc jak powstawały i co poszczególne elementy graficzne oznaczają. A przy okazji mam nadzieję, że docenią Państwo fakt, iż nowe marki to nie tylko kwestia przeprowadzonych prac, analiz i ankiet wśród naszych klientów, ale także wzięły się one z długoletniej tradycji tej firmy i tego, co wynika z budowania silnej pozycji rynkowej. Tyle dziś na ten temat. Naszym gościem była Małgorzata Krygier z Biura Marketingu. Dziękuję bardzo za to spotkanie, a przede wszystkim za przybliżenie nam trochę historii i trochę kuchni powstawania naszych marek.
Dziękuję Państwu.